Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem anioła zstępującego z nieba i mającego wielką władzę, a ziemia od chwały jego rozbłysła. I głosem potężnym tak zawołał: upadł, upadł Babilon, wielka stolica. I stała się siedliskiem demonów i kryjówką wszelkiego ducha nieczystego, i kryjówką wszelkiego ptaka nieczystego i budzącego wstręt. I potężny jeden anioł dźwignął kamień, jak wielki kamień młyński, i rzucił w morze, mówiąc, tak za jednym zamachem, to mi się podoba, tak za jednym zamachem Babilon, wielka stolica, zostanie rzucona i już jej nie odnajdą. I głosu harfiarzy, śpiewaków, fletnistów, trębaczy już w tobie się nie usłyszy. I żadnego mistrza jakiejkolwiek sztuki już w tobie nie odnajdą. I terkotu żaren już w tobie nie będzie słychać. I światło lampy już w tobie nie rozbłyśnie. Pamiętacie te niemądre panny, które wzięły lampy, a zapomniały oliwy wziąć, bo nie miały oliwy. No i co? Nie masz oliwy, masz lampę i nie ma światła. I światło lampy już w tobie nie rozbłyśnie, głupoto. Głupoto to jest mój dodatek. I głosu oblubieńca i oblubienicy już w tobie się nie usłyszy, bo kupcy twoi byli możnowładcami na ziemi, bo twymi czarami omamione zostały wszystkie narody. Czego to jest opis? Co opisuje Jan? O jakim Babilonie Jan mówi? To jest fałszywy kościół. Fałszywy obraz Kościoła, który ktoś, nie tylko jeden człowiek, ale wielu, no, próbuje zbudować. Wielu buduje taki kościół. I w końcu ten fałszywy kościół, jak Babilon, zostaje wrzucony do morza, do otchłani. Ten wielki Babilon, ten fałszywy kościół jest siedliskiem demonów i kryjówką wszelkiego ducha nieczystego. Bo duch nieczysty musi się ukryć. Bo jeśli się nie ukryje, a my go zobaczymy, to my nie pójdziemy za tą nauką, która się kryje za tym duchem nieczystym. Bo duch nieczysty będzie udawał ducha czystego, ducha świętego. Będą głosić ducha świętego, ale to nie będzie miało nic wspólnego z Duchem Świętym. To będzie Duch nieczysty, to będą duchy nieczyste. Duch Święty jest pokazywany jak, jak gołębica. Duch Święty stąpił na Pana Jezusa jakby gołębica. Ptaki nieczyste, wszelkie ptaki nieczyste są kryjówką. Babilon jest kryjówką tych wszelkich ptaków nieczystych. I to wszystko jest budzące wstręt. I to wszystko runie w jednym momencie, bo Bóg przyjdzie i to wszystko zostanie wrzucone do morza. Za jednym zamachem. To mi się najbardziej podoba. Za jednym zamachem. Tak. Raz, chsiu, nie ma. Ten wielki kamień młyński. Co, co on nam mówi? Z czym nam się kojarzy ten wielki kamień młyński? Pamiętacie, jak Pan Jezus powiedział, że jeśli ktoś będzie zgorszeniem dla jednego z tych małych, którzy wierzą, no to lepiej byłoby dla takiego człowieka wziąć ten kamień młyński, zawiesić sobie na szyi i wrzucić się w morze. Bo ten wielki kamień młyński to jest, to jest takie narzędzie do mielenia ziarna. Wrzucasz tam ziarno, mielisz, mielisz i z tego wychodzi mąka. Ale jakie ziarno tam trzeba wrzucić? Ziarno objawienia Bożego, a nie wszystkie ziarna. Wrzućmy ziarna, yy, wszystkie ziarna wszystkich religii. Zróbmy taki synkretyzm religijny. Wrzućmy tam wszystkie ziarna, pomieszajmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie, jaka mąka wyjdzie, żeby wszystkim to smakowało, żeby to było dla wszystkich do przyjęcia. No bo przecież Pan Jezus sam powiedział do uczniów, że kto was nie przyjmie, będzie potępiony. Kto przyjmie chrzest i was, no bo najpierw przyjmują nas, a potem chrzest, bo sam, sam sobie człowiek chrztu nie może udzielić, tylko jest mu udzielany ten chrzest w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, ten będzie zbawiony. No ale nie wszyscy chcą być zbawieni. Nie wszyscy chcą przyjąć tą naukę. Nawet dzisiaj spotkałem pewną, tą Bożą naukę. Nawet dzisiaj spotkałem pewną kobietę, która mówi, ale ja chcę iść do piekła. Mówię, co pani opowiada? Chcę, bo tam są wszyscy moi znajomi. Wie pani, żartuje sobie. Niech pani sobie nie żartuje z, z tak ważnych rzeczy, bo to naprawdę są ważne rzeczy. Nie wiem, czy ona żartowała, czy nie, bo poszedłem sobie, bo nie dało się z nią porozmawiać. Nie dało się jej więcej nic powiedzieć, bo ona, ona, ona chce iść do otchłani.
O Boże, broń tych ludzi, bo oni nie wiedzą, co, co mówią, nie wiedzą, co czynią. Więc ten wielki kamień młyński jest właśnie takim debatowaniem nad Kościołem. Jaki ma być Kościół? Zróbmy nowy Kościół. Ten wielki kamień młyński też jest w kształcie koła, jak stół. Okrągły stół, trzydzieści dziewięć okrągłych stołów, Dwu, po dwunastu uczestników. No i debatujmy, jaki będzie ten Kościół, jaki chcemy mieć ten Kościół. A papież to wszystko podpisał i mówi, niech tak będzie. Chryste Panie, broń nas, żebyśmy nie, nie trafili do fałszywego kościoła, żebyśmy potrafili ostać się w świętym kościele, w jednym świętym kościele powszechnym, apostolskim, katolickim, a nie w jakimś synkretyzmie religijnym. Ci harfiarze, śpiewacy i fletniści, trębacze też mi się podobają. Oni są potrzebni. Bez nich nie ma tej atmosfery. Atmosfery ducha. Jakiego ducha? No, oby świętego. No ale ci, o których tutaj jest napisane, już, już, już ich nie usłyszysz. Już nie będzie ich muzyki, nie będzie tej atmosfery. Tej atmosfery, która ma przykryć właśnie to, co się ukrywa tam, a co jest z ducha nieczystego. Tak jak w synagodze był duch nieczysty, schował się w człowieku i przyszedł Pan Jezus do tej synagogi. Synagoga jest miejscem modlitwy, jest domem modlitwy. Tam nad Słowem Bożym się rozmyśla i Pan Jezus tam wszedł i ten nieczysty duch się ujawnił. Nie mógł znieść bliskości Jezusa. Czego chcesz, chcesz od nas, Jezusie, Synu, da, sy, Synu Boga Najwyższego? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś. Nie dręcz nas. Wyjdź, milcz i wyjdź z niego. Na szczęście Jezus ponownie przyjdzie i to, to samo powie, milcz i wyjdź z nie, i wyjdź z niego. Wyjdź z tego świata, Babilonie, upadło, upadło, upadło fałszywy kościele. O tym nawet mówi um, Katarzyna Emmerich, błogosławiona Katarzyna Emmerich w dziewiętnastym wieku widziała takie rzeczy. Posłuchajcie. Widziałam dziwny nowy kościół, który próbowano budować. Nie było w nim nic świętego, tylko ludzka działalność i wysiłek, jedynie zewnętrzne formy bez życia duchowego. Widziałam kapłanów, którzy sami sobie budowali kościół, zgodnie z modą i własnymi pragnieniami, nie bacząc na Boże prawa ani na wiarę.
Był to kościół fałszywy, pełen duchowego zamętu. Widziałam, jak wiele osób odchodziło od prawdziwej wiary, wciągniętych w fałszywe nauki i herezje. Widziałam także opuszczone tabernakula i księży, którzy porzucali swoje powołania. Ona to widziała w wizji, a my widzimy to na własne oczy. Jeśli tego jeszcze nie widziałeś, to ja to widziałem. Ja to, ja to widziałem. Jeśli jeszcze tego nie widziałaś, ja to widziałem. Na własne oczy trzynaście czternaście lat temu, kiedy byłem w Niemczech, byłem raz na mszy i widziałem, jak podchodzili ludzie do komunii, ale oni nie wyglądali na katolików, w ogóle na chrześcijan nie wyglądali, bo nie wiedzieli, jak się zachować w kościele. I szli do komunii. Tak były dwie kolejki. I równolegle szliśmy do tej komunii. Ja się pytam człowieka, który stoi obok mnie, czy ty jesteś katolikiem? Czy ty jesteś chrześcijaninem? Nie. To nie wolno ci podchodzić do komunii. Wkurzony poszedłem do księdza, do zakrystii i mówię, co tu się dzieje? A on mówi, jeszcze raz zapytasz się kogoś, czy ktoś jest ochrzczony, czy jest katolikiem. Podczas przyjmowania komunii, to cię wyrzucę z tego kościoła, ale to jest niezgodne. Jeszcze raz przychodzi jakaś kobieta, która tam ich przygotowywała, mówi, właśnie wynoś się, i wyrzucili mnie z kościoła. Wtedy jeszcze nie, nie rozumiałem, że powinienem się cieszyć, bardziej się wkurzałem i denerwowałem. No a jeszcze nie przeczytałem dokładnie tych tekstów, kiedy Pan Jezus mówi, cieszcie się i radujcie, jeśli was wyrzucą z kościoła, wyrzucą was z synagog. No to taka synagoga. Ale to było trzynaście czternaście lat temu, a teraz? A posłuchajcie teraz. I to w polskim kościele. Autorytet. W kościele. Ksiądz Przemysław Sawa na swoim Facebooku dwudziestego pierwszego listopada o trzynastej cztery napisał takie zdanie. Powiedzcie mi, czy ono jest prawdziwe, czy nie. Co w tym zdaniu nie jest prawdziwe? Jezus Chrystus przychodzi ze swoją łaską, bo ona jest większa niż rzeczywistość sakramentalna. Teraz spójrzcie na wszystkie sakramenty. Siedem sakramentów Kościoła. Rzeczywistość sakramentalna, którą Jezus dał Kościołowi, bo zbudował ten Kościół. I apostołowie, ojcowie Kościoła, sobory odkrywały te wszystkie sakramenty, te wartości, tą łaskę, którą Jezus dał Kościołowi. I ta rzeczywistość sakramentalna jest mniejsza od Jezusa Chrystusa, który przychodzi ze swoją łaską, ale gdzie? No w innych denominacjach, bo ta wypowiedź odnosi się do, do tego, że warto znać teologię naszych sióstr i braci chrześcijan. To samo, to jedno zdanie już jest nieprawdziwe. Braci i siostr odłączonych powinno być dodane. Wcześniej, przed Soborem Watykańskim drugim, y, oni byli nazywani heretykami. Sobór Watykański drugi zmiękczył y, tą, to nazewnictwo. Ja się z nim zgadzam, bo ono prowadzi do dialogu, do ekumenizmu, żeby można było w ogóle się spotkać i porozmawiać ze sobą na temat naszej wiary, tego jak patrzymy na Boga, bo może ktoś przyjmie naszą wiarę, powie ok, a wcześniej był ten dystans zwiększony, więc ten dystans się zmniejszył przez to, że już nie nazywamy ich heretykami, chociaż oni trwają w herezji. To nie zostało zmienione w nauczaniu, ale nazywamy ich odłączonymi braćmi. On ich nie nazywa odłączonymi braćmi, więc de facto jesteśmy braćmi, siostrami w jedności, tak czy nie? No nie. No ale czytamy dalej. Choć różnimy się jako katolicy w teologii Eucharystii, to nie możemy twierdzić, że podczas Wieczerzy Pańskiej Eucharystii w społecznościach niekatolickich nic się nie wydarza. A nieraz słyszę takie twierdzenia, które są niesprawiedliwe, nieuzasadnione oraz krzywdzące. To prawda, że coś się tam wydarza. Tylko pytanie, czy to, co się tam wydarza, jest większe niż rzeczywistość sakramentalna. A on tak stwierdził. Jezus Chrystus przychodzi ze swoją łaską, bo ona jest większa niż rzeczywistość sakramentalna. <laughs> No bzdura na, na resorach. Święta Katarzyna Emmerich się nie myliła, dobrze widziała. Ale wiecie, że wielu ludzi tego nie widzi? I mówi, brawo, brawo, brawo księże Przemysławie Sawo. Tak, protestantyzujmy nasz Kościół katolicki. Róbmy irenizm, czyli fałszywy ekumenizm. Pieczmy chleb. A to jest tylko dialog chrześcijański, a jest jeszcze dialog międzyreligijny. Więc no, Ja nie chcę takiego kościoła, to jest fałszywy kościół. Uważajcie, nie bójcie się mm, mówić, nie zgadzam się na taki kościół. Jeśli wyrzucili mnie z kościoła w Niemczech, nie ma sprawy, mogą mnie wyrzucać w Polsce. Zawsze Bóg znajdzie dla nas wyrzutków, odrzutków miejsce. On zbierze tą resztę. Ta reszta zostanie ocalona. Wróćmy do tekstu, bo on jest jeszcze, jeszcze niedokończony. Wszystkie narody zostały omamione twoimi czarami, a przecież Kościół prawdziwy ma głosić wszystkim narodom prawdziwą naukę, prawdziwego Chrystusa. Kto przyjmie chrzest, będzie zbawiony, kto nie przyjmie, będzie potępiony, bo już sam się potępił przez to, że nie przyjął tej nauki. Miał szansę, ale nie przyjął. I, I dalej. Potem usłyszałem jak gdyby głos donośnego wielkiego tłumu w niebie, mówiący: Alleluja! Zbawienie i chwała i moc u Boga Najwyższego, bo wyroki Jego prawdziwe są i sprawiedliwe, bo osądził wielką nierządnicę. Tak Jan nazywa fałszywy Kościół, co znieprawiała nierządem swym ziemię i zażądał od niej poniesienia kary za krew swoich sług. I rzekli powtórnie: Alleluja! A dym jej wznosi się na wieki wieków. I mówił, i mówi mi anioł: napisz, błogosławieni, którzy są wezwani na ucztę godów baranka. Nie dajmy sobie zabrać Eucharystii, katolickiej Eucharystii, bo za chwilę, po tym synodzie o synodalności, będziecie widzieć takie akcje, do których byliśmy przygotowywani, żeby je przyjąć. Wielu teologów, doktorów, profesorów, magistrów, licencjatów, księży i innych świeckich przygotowywało nas do tego, żeby dać się złapać w pułapkę jak muchy na lep, bo słodkie, bo fajna muzyczka, bo śpiewacy, fletniści, trębacze. Nic nie jest złego w trębaczach, fletnistach, śpiewakach, harfiarzach, jeśli śpiewają prawdziwą pieśń i są prawymi ludźmi, bo prawym przystoi pieśń chwały, ale jeśli są nieprawi, znieprawieni i są pod wpływem nie Ducha Świętego, ale nieczystości, no to sorry, ja ich nie słucham. Przestałem słuchać Hillsongów, przestałem słuchać tych, yy, tych uwielbieniowych pieśni.
Bo one są ładne, one są piękne, ale jak mówi błogosławiona Katarzyna Emmerich, tam nie ma nic, to jest jedynie zewnętrzna forma, bez życia duchowego. Tam nie ma prawdziwej y, duchowości. Kto spożywa ciało i pije krew, ten ma życie wieczne. A oni nie, nie, nie spożywają prawdziwego ciała pańskiego i prawdziwej krwi, bo sami nawet mówią, że to jest symbol. A Jezus mówi, ja, moje ciało jest prawdziwym pokarmem. Moja krew jest prawdziwym napojem. A oni mówią, nie, to jest tylko symbol. I wiecie, no, święty Paweł też mówił, że kto niegodnie spożywa ciało pańskie, ten jest winien krwi pańskiej i ciała pańskiego. I ma pozamiatane siedem plag. Siedem grzechów głównych, siedem plag. Albo siedem sakramentów, wybieraj. Albo siedem sakramentów, albo siedem plag. Ja wybieram sakramenty. Bo w sakramentach jest prawdziwy Chrystus. Ja nie potrzebuję nic więcej. Gdybym potrzebował czegoś więcej, to Bóg by mi dał. A oni nie uznają nauki o sakramentach. Rzeczywistość sakramentalna nie jest, nie jest większa od Jezusa Chrystusa, który przychodzi ze swoją łaską tam gdzieś do nich. Ostatnia rzecz, którą wam powiem, to nauka Kościoła jest taka, że Chrystus, że Kościół Chrystusowy zawiera się w pełni, tr- przepraszam, trwa w pełni w Kościele katolickim. Chrystus, Kościół Chrystusowy trwa w pełni w Kościele katolickim, a nie w jakimś innym nie kościele, bo oni nie są Kościołem. Uściślajmy, uściślajmy, bo przez ciasną bramę trzeba będzie przejść, nie przez szeroką. Nie rozszerzajmy pojęć, bo to nikomu nic dobrego nie da. A kto jest powodem zgorszenia dla jednego z tych małych, a jest wielu ludzi małych w wierze, którzy nie wiedzą teraz, kogo słuchać. Błogosławiona Katarzyna o tym mówiła. Wiele osób odchodziło od prawdziwej wiary, wciągniętych w fałszywe nauki i herezje. Ona widziała to w dziewiętnastym wieku. Kiedy ona tam żyła? tysiąc osiemset... Miałem to gdzieś otwarte. W tysiąc osiemset dwudziestym czwartym zmarła.
No, a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym się urodziła, czyli w osiemnastym wieku. osiemnasty, dziewiętnasty wiek. Na przełomie. Boże kochany, ona to widziała w wizji, a my to widzimy na własne oczy. I co? I nadal mówimy, że to nieprawda? To od ciebie zależy, po której stronie staniesz. Nie bój się. Nie bój się wyjść od nich. Nie, nie bój się odrzucić fałszywą naukę. Trwajmy w Kościele, dopóki nas stąd nie wyrzucą. Przyjdzie czas, że nas wyrzucą. No to znajdzie się jakiś kapłan, który ma święcenia ważne i będzie odprawiał Eucharystię. I będziemy się wokół niego gromadzić gdzieś tam po domach. Przyjdą takie czasy. tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni? Czas, czasów i połowy czasu? Damy radę. Czy nie? Czy nie damy rady? No teraz musimy zdecydować, po której stronie idziemy. Oczywiście, modlę się za papieża Franciszka. Modlę się, to jest mój papież. Wierzę, że został wybrany legalnie. Nie będę tam zaglądał, bo nie mam jak, żeby to sprawdzać. Okej, modlę się za biskupów, za papieża, za cały Kościół, ale jest powiedziane, że będzie fałszywy Kościół, nierządnica, wielka nierządnica. Synkretyzm religijny jest stworzony na naszych oczach. Moralność jest zmieniana na naszych oczach. Coraz szerzej, coraz szerzej otwierają się drzwi Kościoła dla wszystkich. Bez pokuty, bez nawrócenia. Miałem już kończyć, ale jeszcze teraz powiem ostatnią rzecz. W La Salette, co Maria powiedziała? Rzym utraci wiarę. Kto to pamięta? Rzym utraci wiarę. Objawienia w La Salette są uznane przez Kościół, czy nie? W Akita co zostało powiedziane? Kardynał przeciwko kardynałowi? Trzecia y, tajemnica fatimska? Wielkie prześladowanie Kościoła? Zniszczenie? Y, w białej sukni y, pasterz, biskup został zabity? No to wszystko dzieje się na naszych oczach. No, no, trzeba być ślepym, żeby tego nie widzieć. Nawet jak człowiek będzie ślepy na jedno oko, to to zobaczy, jeśli chce. Bo jeśli nie, to nie, to już jest jego sprawa. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.